Cześć, zobaczyłem oświadczenie Wojtka na temat klepsydry, Wojtka Sawickiego z Life on Wheelz. Słuchajcie, jest ono trochę inne niż oświadczenie Agaty, gdyż on nie przeprasza, a robi wyrzut Life on Wheelz za to, że ten wyciągnął jego prywatę i go oskarża o oszustwa. Tylko że jedno i drugie to nieprawda, dlatego że Wojtek sam na początku wyciągnął swoją prywatę, prowadząc swojego Twittera. Tam pisał rzeczy bardzo kontrowersyjne, a teraz nagle się oburza, że ktoś mówi między innymi o tych samych czynnościach, które on sam opisywał w bardzo dyskusyjny sposób, myśląc może, że jest śmieszny albo że przyniesie mu to popularność, no w pewnym sensie przyniosło, a po drugie to nikt mu nie zarzucił oszustwa, tylko co najwyżej chorobę zwaną donatozą, czyli ile by nie dostał, to ciągle mało. Ciągle wpłacajcie, wpłacajcie, wpłacajcie. W taki sposób bardzo, jakby to powiedzieć, no po prostu inne osoby nazwałyby to wykorzystaniem swojej sytuacji, podobnie jak u Kasi Wolińskiej. A wiem to stąd, bo pytałem inne osoby z niepełnosprawnością również o to i miały podobne odczucia jak ja, że po prostu to jest takie wykorzystanie, że ile by ktoś nie otrzymał, to ciągle mało i wpłacajcie dalej, wpłacajcie dalej, wpłacajcie dalej, wpłacajcie dalej. I to były właściwie wszystkie zarzuty Klepsydry wobec Wojtka. I jeszcze to, że sam powiedział, że jest aktywistą. Ja powiem tak, Wojtek nic nie musi, ale skoro się określił, skoro się wypowiedział, że chce, to niech zacznie coś robić, albo powie, że tego robił nie będzie. Takie to proste.